Przyjmij zaproszenie do baśniowego świata. Znasz go ze snów. Usłysz szepty drzew snujące prastare historie. I poznaj najskrytsze tajemnice puszczy. Nasyć oczy obfitością barw. Nie zliczysz zachwycających odcieni natury. Poczuj jej odprężający oddech na swojej skórze. Zapomnij, że płynie czas. Tu przyroda przygotowała spektakl tylko dla ciebie. Pozwól, by twoje myśli porwał wiatr i zgubił je wśród gęstych mgieł. W tym miejscu odnajdziesz spokój, wsłuchując się w cicho szemrzącą rzekę, powierniczkę sekretów jej mieszkańców. Weź głęboki oddech i zastygnij w zachwycie pod dachem nieba rozświetlonym miliardem gwiazd. Zaledwie 2 godziny drogi od Warszawy. Zasil się naturą w województwie podlaskim.
Sprawdź super ofertę w składach budowlanych Wesołek. Szeroki wybór kostki brukowej renomowanej firmy Drogbruk. Przy zakupie kostki projekt gratis. O szczegóły zapytaj sprzedawcę. Materiały budowlane Wesołek. Od fundamentów po dach.
Nowoczesna flota pojazdów, gwarancja bezpieczeństwa i wygody. PKS Kalisz oferuje wynajem autokarów na każdą okazję. Organizujemy przewozy zbiorowe pracowników, wyjazdy rodzinne, wycieczki i delegacje. Oferujemy wynajem dużych pojazdów jak nowoczesne i klimatyzowane Volvo czy MAN na 50 osób, jak i mniejsze busy jak Isuzu dla 30 pasażerów. A w związku z rozwojem naszych usług ciągle poszerzamy nasz zespół. Szukamy kierowców w pełnym wymiarze pracy lub takich, którzy szukają dodatkowego zajęcia. Oferujemy stabilne zatrudnienie i atrakcyjne wynagrodzenie.
Jest poniedziałek, 7 listopada, Tobiasz Krakowski, witam i zapraszam na wiadomości z Kalisza. A o czym dziś powiemy? Spójrzmy na skrót informacji. Radni uchwalili strategię rozwoju Kalisza do 2030 roku. 11 listopada ulicami Kalisza przejdzie po raz pierwszy Marsz Niepodległości. Wylogowane całe klasy. Zapakuj dobro, nowa akcja Fundacji HOPS i Młodzieżowego Domu Kultury. Jaki ma być Kalisz 2030 roku? To wcale nie taka daleka perspektywa, bo zaledwie ośmioletnia. Strategię opracowano w formie dokumentu liczącego 130 stron. Jakie są najważniejsze założenia wizji zmian w naszym mieście?
Strategia rozwoju Kalisza do 2030 roku z perspektywą do 2035 roku to nadrzędny dokument programujący rozwój miasta w najbliższych latach. W wielkim skrócie najważniejsze cele, jakie wyznacza sobie Kalisz na najbliższą przyszłość, zawiera się w bardzo pojemnym haśle: miasto atrakcyjne do życia. Co to oznacza w praktyce? Na przykład poszerzenie oferty mieszkalnictwa społecznego, budowa budynków przy Stawiszyńskiej, Łódzkiej, zapowiadana rewitalizacja Podgórza i Jabłkowskiego, rozwój infrastruktury w strefie inwestycyjnej Dobrzec Zachód. Zanim dokument przyjęto w drodze uchwały, debatowali o niej radni. Jednym z głównych wątków dyskusji była kwestia wyludniania się miasta i sposoby na zatrzymanie tego zjawiska. Temat wywołał radny Zbigniew Włodarek.
Na 2050 rok zakłada się, że w Kaliszu będzie żyło 75 tysięcy mieszkańców. A gdy Państwu zacytuję taką symulację statystyczną, którą przeprowadziłem, z dwóch tylko cyfr, jest w tym materiale taki zapis, że w 2020 roku urodziło się 700 parę dzieci, a zmarło 1400 ileś, czyli połowa idzie na ubytek ilości mieszkańców miasta Kalisza. Gdy te dwie cyfry zderzyłem ze sobą, to wynika z nich taka prosta symulacja. Niekoniecznie ona się musi jakby sprawdzać. To z tej symulacji wychodzi, że na 2050 rok przypada cyfra 73 tysiące mieszkańców.
Niestety spadkowa tendencja demograficzna to problem nie tylko Kalisza, ale całego kraju. Natomiast to były miasta wojewódzkie, takie właśnie jak Kalisz, tracą najwięcej, bo zagrażają mu dwa trendy: wysysanie młodych przez duże aglomeracje miejskie i wyprowadzka dotychczasowych mieszkańców na tereny podmiejskie.
I tak chcąc, nie chcąc powrócił temat poszerzania granic Kalisza. Przypomnijmy, że poprzedni prezydent Grzegorz Sapiński podjął taką próbę. Chciał wcielić do naszego miasta aż 17 miejscowości z gmin Nowe Skalmierzyce, Blizanów, Opatówek, Żelazków, Gołuchów i Godziesze Wielkie. Styl był fatalny. Wójtowie i burmistrzowie dowiedzieli się z mediów o planach prezydenta w momencie, gdy był już gotowy projekt uchwały. Wybuchła duża awantura i sprawa spełzła na niczym. Temat wraca jak bumerang co jakiś czas.
Na pewno na ten moment nie chcielibyśmy wcielać ich na siłę. Wiemy, że mogą być protesty. Podejrzewam, że pierwszą osobą, która na czele tego protestu by stanęła w obecnych uwarunkowaniach, jest właśnie pani poseł Pawliczak. Ale to dotyczy, szanowni państwo, wszystkich, można powiedzieć, partii czy ugrupowań. Można powiedzieć na przykład, że kandydat PiS-u na prezydenta miasta Kalisza, czyli pan poseł Piotr Kaleta, który startował na prezydenta miasta, również powinien mieć to miasto w sercu i powinien jako mieszkaniec, on chyba mieszka pan poseł gdzie? W Chełmcach, też mógłby taką ze swoimi mieszkańcami taki temat wywołać, co oni by chcieli zyskać, co można dać tym mieszkańcom, żeby zachęcić do tego, żeby w sposób cywilizowany do naszego miasta się przyłączyli. To samo dotyczy oczywiście pana senatora Janusza Pęcherza, który jest mieszkańcem powiatu pleszewskiego, Kościelnej Wsi. Również bardzo chętnie tych mieszkańców byśmy do Kalisza zaprosili, gdyby pan senator Pęcherz wśród swoich sąsiadów takie spotkanie zorganizował, ewentualnie jako doświadczony samorządowiec, były prezydent Kalisza, nie wiem, może zebrał te postulaty, pomógł nam jako tam, można powiedzieć, autochton to wszystko przeprowadzić. Jeszcze o jednym miałem o sobie wspomnieć, tak żeby nie było, że, bo przecież w Kaliszu mamy Klub Polska 2050, mamy kandydatkę na kandydatkę i ja również panią radną proszę o to, że jak już będzie jeździła zaraz na te dożynki wszystkie tutaj dookoła, bo już widzę, że ta aktywność wyszła poza rejon miasta, jak pani kandydatka na kandydatkę będzie jeździła po tych wszystkich dożynkach, to żeby to wszystko nie kończyło się na odczytaniu na przykład jakiegoś listu, tylko niech pani już też pracuje z tymi ludźmi. Dlaczego nie chcecie się przyłączyć? Dlaczego chcecie? Co mamy zrobić, żebyście chcieli? Bo my ten temat wywołamy. Ja również pani Radna, oczekiwałbym jasnej deklaracji od Pani, bo skoro Pani jest kandydatką na kandydatkę, to ja jako prezydent miasta oczekuję od Pani jasnej, jasnej deklaracji. Czy Pani jest za poszerzeniem miasta Kalisza o okoliczne gminy, czy jak Pani będzie tam do tych gmin jeździła, to Pani będzie tych ludzi do tego przekonywała i ewentualnie czy Pani będzie przekonywała do tego rozwiązania swojego potencjalnego koalicję, czyli PSL, który można powiedzieć, wiemy od razu, najprawdopodobniej będzie się ostro temu projektowi sprzeciwiał.
Panie prezydencie, jesteśmy otwarci jako klub Polski 2050 i myślę, że jako wszyscy radni na szerszą dyskusję o wszystkich problemach, które dotyczą Kalisza, również zmian granic administracyjnych, ale też powiem szczerze, że pan jako gospodarz ma taką rolę zapraszającą do dialogu. To znaczy chciałabym, żeby pan z niej częściej korzystał, bo w przypadku chociażby nawet transportu publicznego darmowego dla Kaliszan mi zabrakło tej dyskusji o tym, jak są realizowane te porozumienia z ościennymi gminami.
W kwestii zmniejszającej się liczby mieszkańców radny Dariusz Grodziński kolejny raz zaapelował, by miasto dofinansowywało procedurę in vitro.
Mówimy o tym szeroko od lat 4, a ja jeszcze wcześniej, to już jest chyba 8. rok, kiedy o tym mówimy. Są procedury medyczne, które są trudno dostępne, bo drogie, można je wspierać. One są zdobyczami świata medycyny, nauki, nie budzą żadnych kontrowersji, tak jak transfuzja krwi nie budzi żadnych kontrowersji, mimo że tam parę osób z jakichś powodów religijnych też tam transfuzję krwi neguje. A my tego nie wspieramy w takim momencie, a to powinno być.
Z kolei na podatkowy pomysł przyciągnięcia mieszkańców spoza granic Kalisza wpadła radna Kamila Majewska.
Można być mieszkańcem, tak, mieszkającym poza granicami Kalisza, bo wiemy, że wielu Kaliszan nawet ucieka, tak, poza granice miasta, ale zachęcić ich, żeby płacili podatki w pierwszym, nie w drugim urzędzie skarbowym. By tego dokonać, trzeba by było również to, co oferujemy naszym mieszkańcom, otworzyć dla właśnie tych, którzy by te podatki w Kaliszu chcieli płacić.
Zwiększenie terytorium i liczby mieszkańców to nie tylko profity, ale też obowiązki. 22 lata temu do Kalisza przyłączono sołectwa Dobrzec i Sulisławice. Jak mówiła radna ze Sulisławic Karolina Sadowska, przez te lata udało się wywalczyć plan zagospodarowania przestrzennego, kanalizę i oświetlenie.
I na tym koniec, szanowni państwo. Niestety, jeżeli były jakieś inwestycje dalsze, były to inwestycje niewielkie, inwestycje które za każdym razem wymagały bardzo wiele inicjatyw oddolnych, by w ogóle zaistniały, by ktoś zechciał z nami rozmawiać. Nikt wcześniej nie chciał rozmawiać, panie prezydencie, z nami o budowie nowej szkoły. Wręcz przeciwnie, w poprzedniej kadencji byliśmy często obiektami nawet i drwin, gdzie? W Sulisławicach. Nikt wcześniej nie chciał, nie widział potrzeby budowy ulicy Romańskiej, Zachodniej, Sulisławickiej. I tutaj znowu inicjatywa oddolna, pierwsza w historii miasta, będę to powtarzać, inicjatywa uchwałodawcza mieszkańców, która rozpoczęła cały temat, całą procedurę i w tym momencie jesteśmy już na końcowym etapie, na finalizacji tego projektu. Tylko pan, panie prezydencie, widzi otwartość na ten projekt. Za co bardzo dziękuję i dziękuję za to, że znalazło się to w strategii rozwoju miasta do roku 2030. Znalazła się tam rozbudowa ulicy Romańskiej, Zachodniej, Sulisławickiej, o czym często również rozmawiamy.
W Kaliszu nadal sporo jest terenów, które od lat czekają na zagospodarowanie, na przykład te, gdzie ma przebiegać połączenie ulicy Księżnej Jolanty z ulicą Budowlanych. Tego prezydent jest świadomy, dlatego jak podkreślał, do procesu poszerzania granic miasta zamierza podchodzić rozważnie i stopniowo.
My nie potrafimy się zająć terenem w centrum miasta, przy strefie inwestycyjnej, przy kolei, dobrze skomunikowanej, przy drodze wojewódzkiej, a chcemy, kurczę, wciągać dodatkowe gminy, gdzie tylko będziemy mieli problem z przejęciem infrastruktury, z inwestycjami i ze wszystkim, i jeszcze będzie wielka awantura. Także jak zaprosić tych ludzi do Kalisza, jak my do tej pory nie potrafiliśmy zająć się swoimi terenami.
Piątkowa akcja służb w szkole podstawowej nr 9 przy ulicy Żwirki i Wigury w Kaliszu. Jeden z uczniów siódmej klasy rozpylił w klasie gaz, który drażniąco działa na oczy i układ oddechowy.
Psiknął z takim gazem nad tym, no w klasę, nie na kogoś, nie w twarz.
Tak. Ale tak w powietrze, nie w twarz, tak?
Jednego kolegę bardzo poraziło, to ma bardzo go bolą oczy.
W trakcie lekcji.
Na początku lekcji przed wejściem.
No i co nauczyciel, jak zareagował?
No, my wszyscy wybiegliśmy z klasy, no i nauczyciel też. Poszliśmy po panią pedagog, pani pedagog powiedziała, że wychodzimy, no i poszliśmy do innej sali.
Na miejsce skierowaliśmy łącznie 5 zastępów Państwowej Ochotniczej Straży Pożarnej. A po dojeździe na miejsce potwierdziliśmy, że w jednym z klas został rozpylony najprawdopodobniej gaz pieprzowy. Uczniowie z tej klasy zostali przeniesieni do innej, tamtą przewietrzyliśmy. Co do naszych działań, trzem osobom, trójce dzieci udzieliliśmy kwalifikowanej pierwszej pomocy, głównie podaliśmy im tlen. Równocześnie z nami dotarł zespół ratownictwa medycznego.
Około 150 dzieci zostało ewakuowanych na salę gimnastyczną, innych rodzice zabrali do domu.
Podczas, tu jeszcze jakby powiedzmy, że będzie śledztwo, bo wiem, że policja ma przyjechać, dostał gazem Ma podrażnione całą śluzówkę i powiedzmy, że teraz mamy go też obserwować. Tak, także normalnie kolega z klasy takie mają zabawki w klasie. Na ten moment pan dyrektor wyciągnie konsekwencje i też czekam na policję.
Po udzieleniu doraźnej pomocy żadne z dzieci nie potrzebowało hospitalizacji. Policja będzie ustalać okoliczności tego zajścia.
Częściej mówimy o gorszym scenariuszu, dlatego tym bardziej warto takie wzorowe postawy nagłaśniać. Ogromne słowa uznania należą się 74-latkowi, który nie uwierzył w zmyśloną historię o tajnej policyjnej akcji. Mężczyzna, z którym kontaktowali się oszuści, zachował zimną krew i nie dał się oszukać. O całej sytuacji powiadomił policjantów, przychodząc osobiście do Komendy Miejskiej Policji w Kaliszu.
Jeśli chodzi o oszustwa na seniorach, to zazwyczaj informujemy o kolejnym takim przypadku. Tym razem do oszustwa nie doszło, bo 74-letni kaliszanin wyczuł spisek. Do starszego mężczyzny zadzwonił obcy człowiek, podając się za policjanta. Następnie poinformował seniora, że rozpracowuje właśnie zorganizowaną grupę przestępczą i prosi, aby mu w tym pomógł. Nieznajomy zaczął wypytywać kaliszanina, czy posiada w domu jakąś większą sumę pieniędzy oraz biżuterię. Ostatecznie fałszywy policjant poinformował 74-latka, że trzymanie dużych sum pieniędzy w miejscu zamieszkania jest zabronione. Oszust próbował nakłonić mężczyznę do spakowania gotówki i przekazania jej rzekomemu funkcjonariuszowi, który przyjdzie do jego mieszkania, informuje kaliska policja. Senior nie poddał się presji oszustów, zaproponował, że spotka się z funkcjonariuszem, ale na terenie Komendy Miejskiej Policji w Kaliszu. Po tych słowach oszust szybko zakończył rozmowę i więcej już nie zadzwonił. O tej sprawie 74-latek poinformował prawdziwą policję, by mundurowi ostrzegli innych seniorów.
Po raz pierwszy ulicami Kalisza przejdzie Marsz Niepodległości. Marsz wystartuje z placu przy ulicy 3 Maja, by dotrzeć na plac Bogusławskiego. Tam odbędzie się główna część uroczystości.
Ulicami Kalisza po raz pierwszy w historii przejdzie Marsz Niepodległości. To największe do tej pory wydarzenie patriotyczne zorganizowane w naszym mieście, podczas którego uczestnicy z biało-czerwonymi flagami będą manifestować radość z odzyskanej w 1918 roku niepodległości. Miasto Kalisz zaprasza mieszkańców do wspólnego świętowania.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, po raz pierwszy miasto Kalisz organizuje pierwszy Kaliski Marsz Niepodległości. Tak jak powiedziałem wcześniej, wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom, zapytaniom mieszkańców. Chcemy zorganizować taki marsz, radosny marsz, oczywiście związany z niepodległością, który będzie przechodził przez centrum naszego miasta.
O godzinie 11 zaplanowano zbiórkę na placu przy ulicy 3 Maja. Stamtąd uczestnicy marszu przejdą przez plac Jana Pawła II, ulicami Kolegialną i Sukienniczą do placu Bogusławskiego. W drodze będą się zatrzymywać przy pomnikach kolejno Adama Asnyka, świętego Jana Pawła II i marszałka Józefa Piłsudskiego, gdzie zostaną złożone kwiaty i zapalone będą znicze. O bezpieczeństwo uczestników marszu zadba policja i Straż Miejska Kalisza. W kolumnie marszowej znajdą się pododdziały 17. Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej, reprezentanci klas mundurowych, jednostki strzeleckiej i Szkoły Wyższej Wymiaru Sprawiedliwości.
Obserwujemy inne miasta, ale także mieszkańcy wskazali, może by w końcu zrobić taki pierwszy kaliski marsz i nam się to oczywiście spodobało. Pan prezydent Krystian Kinastowski zauważył, stwierdził, że zróbmy w Kaliszu właśnie taki marsz, włączmy mieszkańców, wszystkie szkoły mundurowe, klasy mundurowe, szkoły, plus mieszkańców, instytucje i przemaszerujmy w radości, ciesząc się tą niepodległością.
Ponadto o godzinie 13 w katedrze odprawiona zostanie msza święta w intencji ojczyzny, a o godzinie 15 Związek Harcerstwa Rzeczpospolitej przeprowadzi grę miejską. Odbędzie się także szereg wydarzeń towarzyszących. Szczegóły odnaleźć można na stronie miasta.
To świetna lekcja przyrody i współpracy w najbardziej relaksującym zielonym środowisku. To też okazja do integracji i zdrowego wysiłku na świeżym powietrzu. Mowa o naszych wylogowanych obozach, z których w ostatnim czasie chętnie korzystają klasy szkół podstawowych, a nawet przedszkolaki.
Praktycznie każdego tygodnia gościmy grupy klasowe od najmłodszych przedszkolaków po nastolatków. Zawsze zaczynamy od tego samego. Na ten jeden dzień żegnamy się z telefonami. W końcu to wylogowani.
Pamiętajcie o tym, żeby mieć równowagę między telefonem a spędzaniem czasu na świeżym powietrzu z przyjaciółmi.
A na obozie atrakcji i nauki tyle, że wystarczyłoby na kilka dni zabawy. Nauka podstaw przetrwania, budowa schronienia, rozpalanie ognia, strzelanie z łuku, wiatrówki, pokonywanie własnych lęków i słabości, współpraca w grupie, wzmocnienie kreatywności, rozpoznawanie roślin i grzybów.
Zobaczcie, grzyby z zasady dzielą się na takie, które mają blaszki pod kapeluszem i na takie, które mają rurki czy gąbkę. Tak? Łatwo to odróżnić.
A grzybobranie wcale nie musi być nudne.
Moim zdaniem jest to taka satysfakcja, jak się grzyba znajdzie.
Chodziłeś i grzyby same się pojawiały na twojej drodze.
Mhm.
Dobra. A z kim zbierałeś?
Z chłopakami wszystkimi.
Dobra, to chłopaki, jak oceniacie to grzybobranie?
10 na 10.
Bardzo dobrze.
10 na 10.
W przystępny i praktyczny sposób przekazujemy ważną wiedzę, a grupy są na tyle małe, że z każdym obozowiczem łapiemy dobry kontakt, by każdego z osobna traktować jak naszego wyjątkowego gościa.
Tak nam się wszystkim poszczęściło, że zbieramy grzyby nie po to, żeby przeżyć czy z głodu albo z biedy, bo nie mamy co jeść, tylko zbieramy dla zabawy, zbieramy po to, żeby na Wigilię mieć zupę albo żeby mieć po prostu urozmaicenie w kuchni. I jeśli kiedykolwiek na grzybobraniu mamy jakąkolwiek wątpliwość, jaki to jest grzyb, to po prostu nie ryzykujmy, tak? Bo możemy stracić życie i zdrowie, a przecież mamy co jeść.
Atmosfera zdrowej rywalizacji i przemyślany tor przeszkód sprawiają, że nawet ci, którzy na co dzień może stronią od lekcji WF-u, tutaj dają się porwać walce i zdrowym emocjom.
Dobrzy z was zawodnicy, gratuluję. Od razu się pewnie cieplej zrobiło, co? Po takim truchciku, nie? Kto jeszcze?
Na obozie było fajnie bardzo.
Podobała mi się atmosfera, fajne były zajęcia. No, nie mam więcej nic do powiedzenia, no po prostu było super.
Mi się tak najbardziej podobało, co najbardziej zapamiętałyście?
Robienie szałasów. Tak samo.
A co było takiego fajnego w tym robieniu szałasu?
Że mogliśmy razem współpracować i wymyślaliśmy, jakie byśmy mogli robić.
A co wam się najbardziej podobało dzisiaj?
Chyba rozpalanie ogniska.
A kto u was rozpalał? Kto u was? Michał. U nas ja. Rozpaliłaś? Tak, sama. Się wszyscy po kolei rozpalali, a u nas nikt, tylko ja rozpalałam.
Znaczy nie, my nie umiemy.
Oczywiście zapewniamy leśny bufet prost z baru Kurier Smaku w Kaliszu. Dojeżdża do nas proste i zdrowe jedzenie.
Dużo ogórków. Ja też poproszę więcej ogórków.
Zazwyczaj takie grupy pojawiają się z nauczycielami, a i oni mogą oderwać się od szkolnej codzienności.
Jezu, Marlena, to jest okropne. Wow. To jest to, czego oczekiwałam, dlatego że dzieci mogły się tutaj zintegrować poprzez wspólne wykonywanie zadań. Dzieci są radosne, jak widać, uśmiechnięte, zadowolone. No to jest właściwie to, co chcemy im dać w wyjazdach, w wycieczkach, czyli trochę luzu, trochę radości, ale też to, żeby po prostu się czegoś nauczyły. Tutaj akurat mogą się uczyć, jak sobie radzić w trudnych warunkach i myślę, że to im się właśnie przyda, nie tylko w szkole, ale poza szkołą, no właściwie gdzieś tam nawet w dalszym życiu.
No super obóz, tak naprawdę świetne miejsce i jak dla mnie bardzo dobry wybór no, na wycieczkę klasową tutaj.
Powiem szczerze tak, że jestem bardzo zaskoczona tym, że dzieci są tak zadowolone, tak bardzo to przeżywały i jak słyszałam, że niektóre by właśnie chętnie tutaj jeszcze powróciły.
Rozwijamy naszą leśną infrastrukturę tak, by i dla dorosłych chcących zaznać spokoju, relaksu w odosobnieniu od miejskiego zgiełku czy tłumu turystów mieć ciekawe propozycje. Osoby czy grupy zainteresowane obozem mogą kontaktować się z nami telefonicznie.
A teraz o kolejnej inicjatywie dla szkół. Rusza międzynarodowy projekt mikołajkowy Zapakuj swoje dobro. Do projektu mogą zgłaszać się szkoły i klasy, które są zainteresowane przygotowaniem paczek świątecznych dla dzieci z Kamieńca Podolskiego. Organizatorami są Fundacja HOPS wraz z Młodzieżowym Domem Kultury w Kaliszu.
Mikołajki w szkołach organizowane są na zasadzie losowania osoby, której będziemy robić prezent. Następnie ustala się przedział cenowy, w którym trzeba tę niespodziankę sprawić. Taka zabawa to niemal tradycja. A co gdyby zrobić to nieco inaczej? Mikołajki można również urozmaicać na wiele sposobów, a Fundacja HOPS ma na to ciekawy pomysł.
Dzisiaj jest taka propozycja, że mam kilka szkół w Kamieńcu Podolskim, które chętnie wezmą w tym udział. Przysłali nam listę dzieci, klasy, liczbę dzieci, wiek. Mamy całe listy i proponujemy w szkołach, że taką listę jesteśmy w stanie klasę do klasy przekazać. Dzieci losują po prostu swoich rówieśników z Ukrainy. Precyzujemy teraz, bo musimy to dobrze skoordynować. Łącznie mamy około 1200 dzieci, które możemy wysłać tam. Myślę, że to się uda, że taka liczba się uda.
Chodzi o to, by wykonać świąteczną paczkę o wartości nie mniejszej niż 30 zł, o gabarytach pudełka po butach. Same opakowania do wykonania paczki dostarczy organizator. Darczyńcy otrzymają informacje o dzieciach, którym mają przygotować prezent. Wewnątrz pudełka można umieścić również świąteczną kartkę czy list.
Pomysł zrodził się w tamtym roku w grudniu, kiedy wojny jeszcze nie było. Byłem zaproszony w kilku szkołach, żeby mówić do dzieci o wolontariacie. Czym jest wolontariat? I pomyślałem sobie, kolejna gadająca głowa w szkole to nie jest przekonujące i pomyślałem, że wymyślę jakąś nową akcję. Już wtedy miałem pomysł na Mikołajki. Nie wiedziałem, że to będzie związane z Ukrainą, ale no pomysł jest taki, żeby aktywować dzieci, zachęcić ich do wolontariatu, do dobroczynności. Tak jak ja zawsze mówię, odczarować ten trudny czas, zrobić coś innego.
Przekazanie paczek odbędzie się 6 grudnia w Młodzieżowym Domu Kultury. Tego samego dnia również będzie zakończenie zbiórki z udziałem władz miejskich na Złotym Rogu podczas spotkania z Mikołajem.
7 grudnia wyjedziemy do Kamieńca Podolskiego, gdzie będą czekały na nas już szkoły, uczniowie, myślę jakaś uroczystość, filmy, zdjęcia. Myślę, że To jest bardziej zachęcające dla dzieci, będą miały bezpośredni taki przełożenie na to, że mogą coś zrobić dla innej osoby, że mogą się zaangażować. No i właśnie te Mikołajki, te święta, już wejdziemy w ten klimat.
Udział w przedsięwzięciu już zadeklarowało kilka szkół. Kolejne zainteresowane szkoły lub klasy proszone są o kontakt z Fundacją HOPS.
Na koniec sprawdzimy prognozę pogody dla Kalisza. Słońce, deszcz czy wiatr? Czego możemy się spodziewać?
Dziś wieczorem niebo z zachmurzeniem umiarkowanym, na termometrach 12 stopni. Noc pochmurna i z 10 stopniami. We wtorek w ciągu dnia 13 stopni na plusie, na niebie trochę chmur i dużo przejaśnień. W nocy temperatura spadnie do 3 stopni, będzie zimno. W środę od samego rana na słupkach rtęci 8 kresek powyżej zera. W ciągu dnia temperatura wzrośnie do 13 stopni, na niebie zachmurzenie umiarkowane.
I prognozą pogody kończymy dzisiejsze wydanie. Dziękuję za uwagę, życzę udanego wieczoru.